W królestwie energii duchowej istnieje urocza prawda. Wiele osób emituje wysoką częstotliwość wibracyjną, nawet tego nie zauważając. Ci ludzie są autentyczni i prawdziwi, po prostu będąc sobą. Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś, czyja energia emanuje intensywnym i fascynującym światłem, emitując czystą i jasną częstotliwość, przypominającą pracownika światła? W obecności tych dusz wydaje się, że spotkałeś anioła na ziemi. Bariery językowe i codzienne przeszkody znikają, umożliwiając bezpośrednie połączenie przez serce i ducha. To przypomina nam, że język duszy przekracza ziemskie granice, umożliwiając głębokie i rezonujące połączenia. Ważne jest, aby pamiętać, że te wysoko wibrujące dusze często idą przez życie, rozprzestrzeniając swoje światło na świecie, często nie zdając sobie sprawy z pięknej częstotliwości, którą noszą w sobie. Te dusze mogą być wokół ciebie, służąc jako latarnie miłości i światła. Ich obecność ma moc podnoszenia i inspirowania wszystkich, którzy mają szczęście spotkać ich na swojej drodze. Przesłanie jest jasne. Rozpoznanie i docenienie tych dusz jest sposobem na uhonorowanie pozytywnej energii, którą wnoszą do świata. Będąc uważnym i otwartym, możemy również nauczyć się emanować własnym światłem, przyczyniając się do stworzenia atmosfery miłości i harmonii. Kiedy emitujesz wysoką częstotliwość wibracyjną, twoja energia przyciąga zarówno dzieci, jak i zwierzęta. Dzieci mają czysty, wrodzony szósty zmysł, wrażliwość, którą wielu dorosłych traci w ciągu życia. Mają one wyjątkową zdolność do wyczuwania energii ludzi wokół siebie. Podobnie, zwierzęta dzielą tę intuicyjną wrażliwość i również potrafią odczuwać wibracje osób w pobliżu. Dlatego, jeśli zauważysz, że dzieci i zwierzęta są naturalnie przyciągane do ciebie i czują się bezpiecznie w twojej obecności, traktuj to jako wyraźny znak, że są dostrojone do twojego wewnętrznego światła. Dzieci i zwierzęta zachowują tę niezwykłą zdolność, ponieważ ich zmysły psychiczne pozostają nietknięte przez rozproszenia świata dorosłych. W dowolnym miejscu na świecie prawdopodobnie zauważysz, że koty są szczególnie przyciągane do ciebie. Te kotowate, jedne z najbardziej duchowo dostrojonych stworzeń, mają wrodzoną zdolność do rozpoznawania i łączenia się z wyższymi energiami. Kiedy koty przyciągane są w twoją stronę, jest to cudowny znak, że twoja energia rezonuje na wyższym, duchowo dostrojonym poziomie, tworząc harmonijną więź między tobą a tymi intuicyjnymi towarzyszami. Ta wrażliwość nie ogranicza się tylko do kotów. Psy i inne zwierzęta również mogą wyczuwać i reagować na twoją wysoką częstotliwość wibracyjną. Postrzegają twoją pozytywną energię i są naturalnie do niej przyciągane, szukając komfortu i bezpieczeństwa, które twoja obecność zapewnia. Rozpoznanie tych znaków może być cennym przypomnieniem, że jesteś na właściwej drodze, emitując energię, która przynosi korzyści nie tylko tobie, ale także tym wokół ciebie.
Wykorzystaj to szczególne połączenie z dziećmi i zwierzętami jako potwierdzenie swojej duchowej podróży i kontynuuj pielęgnowanie tego wewnętrznego światła, które przyciąga istoty wszystkich gatunków. Jeśli doświadczyłeś duchowego wzlotu, mogłeś zauważyć ciekawy fenomen w swoim codziennym życiu. Ludzie wydają się obserwować cię intensywniej niż zwykle. Chociaż niektórzy mogą to postrzegać jako komplement, możliwe, że odczuwasz wewnętrzną potrzebę wycofania się i szukania komfortu, jakbyś chciał schować się pod bezpieczną ochroną. To tak, jakbyś gdziekolwiek się udał, miał ostre poczucie, że jesteś obserwowany, a każdy twój ruch przyciąga uwagę innych. To wzmocnione odczucie może być niepokojące, zwłaszcza jeśli jesteś z natury nieśmiały lub introwertyczny. Jednak wśród tego intrygującego i czasem niewygodnego doświadczenia zaczyna w tobie rodzić się głębokie zrozumienie. Te uważne spojrzenia nie są przypadkowe, są bezpośrednią odpowiedzią na jasne światło, które emanuje z twojej istoty. Tak, ludzie obserwują cię, ponieważ rozpoznają głębokie wewnętrzne światło, które nosisz. Twój duchowy wzlot i wysoka częstotliwość wibracyjna są tak namacalne, że stają się niemożliwe do zignorowania. Stałeś się magnesem dla uwagi, nie z powodu jakiejkolwiek zewnętrznej atrakcji, ale dlatego, że twoja wewnętrzna jasność wyróżnia się. Dlatego, kiedy znajdziesz się w centrum uwagi w miejscach publicznych, traktuj to jako potężne potwierdzenie, że twoje wibracje są naprawdę wysokie. Nawet będąc osobą powściągliwą lub introwertyczną, staraj się przyjmować te momenty z uśmiechem i życzliwością. Twoje wewnętrzne światło nie jest tylko osobistym darem, ale także latarnią inspiracji dla tych, którzy mają szczęście je dostrzec, przypominając im o jasności, którą wszyscy posiadamy. Innym wyraźnym znakiem, że wibrujesz na wyższej częstotliwości, jest sposób, w jaki nieznajomi naturalnie cię przyciągają. Te spotkania z obcymi nabierają szczególnej jakości, ponieważ często zbliżają się do ciebie z autentycznym zainteresowaniem, dzieląc się intymnymi historiami ze swojego życia. To tak, jakby otaczała cię magnetyczna siła, przyciągająca ludzi, którzy czują się zmuszeni otworzyć i połączyć. Są wyjątkowe dni, kiedy spotykasz kogoś po raz pierwszy i w ciągu kilku chwil wydaje się, że znacie się od lat. Rozmowy trwają godzinami, tocząc się bez wysiłku, zanurzając się w głębiny osobistych doświadczeń, dzieląc się chwilami, które zmieniły ich życie, ostatnimi rozczarowaniami i znaczącymi stratami. Te połączenia wykraczają poza formalności przedstawień. Możesz nawet nie znać ich imienia, ale znajdujesz się w głębokich i znaczących rozmowach. W tych momentach rezonans twojej energii staje się oczywisty. Twoje wibracje są tak wysokie, że nieznajomi nieodparcie przyciągani są twoim światłem. Nie tylko czują się komfortowo w twojej obecności, ale także czują potrzebę zwierzenia się, jakby twoja energia oferowała pocieszenie i zrozumienie. Twoja obecność staje się jak ciepły i kojący uścisk, energetyczny uścisk, który zapewnia bezpieczeństwo i poczucie przynależności tym, którzy cię spotykają.
Akceptowanie tych spotkań i docenianie połączeń, które przynoszą, może być pięknym świadectwem wysokich wibracji, które emitujesz, promując poczucie jedności i wspólnej ludzkości z nieznajomymi przyciąganymi twoją promienną energią. W niektórych sytuacjach możesz zauważyć, że niektóre osoby zachowują się w sposób dziwaczny, gdy twoja wibracja jest na wyższej częstotliwości. Kiedy działasz z miejsca miłości i wewnętrznego spokoju, podczas gdy one są zanurzone w strachu i poczuciu winy, może to wywoływać dyskomfort. Ten kontrast energii może prowadzić do nieoczekiwanych reakcji. Niemniej jednak kluczowe jest, aby nie dać się zniechęcić tym reakcjom. Pozostań wierny swojemu prawdziwemu ja i pozwól, aby twoje światło świeciło bez ograniczeń. Zrozum, że twoja wysoka wibracja może działać jak lustro, odzwierciedlając innym obszary ich życia, które wymagają uzdrowienia lub rozwoju. W takich momentach ważne jest, aby pozostać zakorzenionym w swojej własnej energii, nie zmniejszając swojego światła, aby dostosować się do innych. Twoja autentyczność i wysokie wibracje są darem dla świata i pozostając wiernym sobie, inspirujesz innych do podjęcia własnych podróży samopoznania i rozwoju. Pamiętaj, że nie jest twoją odpowiedzialnością zmieniać ani naprawiać energii innych, lecz jedynie być latarnią miłości i pozytywności. Twoja obecność może działać jako katalizator transformacji i uzdrowienia w życiu tych, którzy początkowo reagują negatywnie. Pozostań pewny na swojej drodze, ponieważ twoja autentyczność ma moc podnoszenia i inspirowania tych wokół ciebie, nawet jeśli powoduje to dyskomfort u niektórych. Warto pamiętać, że chociaż toksyczne osoby mogą nie rezonować z twoją wysoką wibracją, twoja energia może wywołać znaczące zmiany wokół ciebie. Kiedy wchodzisz do jakiegoś miejsca, możesz zauważyć natychmiastową zmianę atmosfery, subtelną, ale wyczuwalną transformację. W różnych sytuacjach dostrzegasz zmianę energii ludzi w stosunku do ciebie. To tak, jakby twoja obecność powodowała kalibrację energii, przyciągając tych, którzy są zgodni z twoją częstotliwością i wywołując dyskomfort lub niepokój u tych, którzy nie są. Przebywanie w miejscach publicznych staje się ćwiczeniem w odczuwaniu częstotliwości wibracyjnych ludzi wokół ciebie. Możesz instynktownie wyczuwać, czy ktoś ma niższą wibrację lub częstotliwość, która nie harmonizuje z twoją. Z czasem ta umiejętność się rozwija i może być jednym z powodów, dla których czasami znajdujesz ukojenie w pozostawaniu w domu. Pracownicy światła często dzielą dar bycia empatycznymi, co pozwala im odczytywać prądy energetyczne miejsc, w których przebywają. Twoja obecność może działać jako katalizator zmian energetycznych, podnosząc energię zbiorową do wyższej częstotliwości.
Przyjmowanie tego daru z współczuciem i zrozumieniem może pomóc ci poruszać się w interakcjach i środowiskach z gracją, wiedząc, że twoje światło ma moc wywoływania pozytywnych transformacji w otaczającym cię świecie. Jeśli identyfikujesz się z tymi aspektami, prawdopodobnie jesteś pracownikiem światła lub osobą o wysokiej wibracji. Jeśli tak jest, wiedz, że wykonujesz ogromną pracę energetyczną, po prostu będąc. Kochani, dziękuję za wszystko, co robicie. To zaszczyt służyć z wami w czasie tej transformacji i odrodzenia. Kontynuujcie świecenie swoim światłem. Błogosławieństwa dla wszystkich pięknych dusz od Mistrza Obfitości.